Hej, hej. Dzisiaj chciałem zwrócić uwagę na konstrukcję poszczególnych sprzętów, bo na przykład taki Uniwersum, do którego jest miło wrócić, bo powiem wam, że ten Panasonic po dzisiejszej nocy tak mnie zmęczył. To jest coś takiego jak Harman. A kiedyś kupiłem Harmana, jeszcze jak miałem, no moim najlepszym sprzętem przed Harmanem był tylko DT75. Potem jak kupiłem Harmana, to stwierdziłem, że to jest głośnik, który może zrobić krzywdę, słuchając go z bliska, tak na kolanach, jak ja zawsze preferowałem słuchanie magnetofonów. Brałem na kolanka, sobie słuchałem, wtedy to brzmiało najprzyjemniej. A biorąc już takiego Harmana na kolana, to już jest taka moc, że z bliska, tak no około pół metra, to potrafi zrobić krzywdę i basem, i sopranami to potrafi upośledzić słuch, jak się tego słucha głośno oczywiście, bo można sobie tego słuchać ciszej, ale no mniejsza z tym. No jeszcze tak wracając, no Panasonic, <coughs> ten DT707 ma to samo, jak się go słucha za głośno, z bliska, tak stojąc przed nim, to tak samo potrafi zmęczyć, normalnie potrafi zmęczyć. Tak tłucze tym basem, że aż z czasem, po czasie to zaczyna boleć. No. Dlatego miło jest wrócić do takiego Uniwersum, bo on gra tak ładnie, przyjemnie klepie. Basik też jest głęboki, po cichu zwłaszcza. To jest takie przyjemne brzmienie, słuchanie po cichu, jak już mówiłem na poprzednim filmie. Super sprzęcik do takiego zrelaksowania się, gdzie jest fajny, dynamiczny, sprężysty basik, ale chcąc posłuchać głośniej, jego ogranicza konstrukcja. To jest otwarta konstrukcja, właśnie te konstrukcje z lat 80., z tyłu wywieczniki takie wielkie. W sumie tam jest taka cała szatkownica, to wygląda, kurczę, no dosłownie jak jakieś systemy wentylacyjne takie otwarte, no. Kratka, w której w środku znajduje się wentylator i to jest tylko siatka, żeby tam, nie wiem, owady nie wlatywały czy coś. No to jest taka otwarta konstrukcja i wadą takich otwartych konstrukcji jest to, że no, kiedy wstawione tam są dosyć mocne, rezonujące głośniki, dając głośniej, to wszystko zaczyna wibrować i w takiego typu konstrukcjach wątpię, żeby istniał sprzęt, który po skorygowaniu basu na maksa i daniu na dużą głośność grał czysto i sterylnie. No chyba nie ma takiej opcji. No. Akurat moim najmocniejszym tego typu sprzętem są te dwa uniwersum. Ten i Senator. Senator, powiem wam, że jest trochę stabilniejszy. Senator no może ma troszeczkę mniej basu od tego, ale dając głośniej, jego się robi więcej i on tak nie przesterowuje i ta obudowa tam jest większa, tam to wszystko jest trochę na większej powierzchni rozłożone i Senator z basem, trzeba przyznać, z moich klasyków radzi sobie najlepiej. Tam nawet na jakieś 75% jeszcze tak nie słychać dokuczliwie jakiś tam no niedogodności związanych z konstrukcją, obudową i tak dalej. I następna konstrukcja, już trochę nowocześniejsza, to są właśnie te Panasoniki Kobry, które już są trochę bardziej dopracowane, ale to też nie jest to, no to też nie zapewnia stuprocentowej sterylności, bo takie kobry właśnie, o, a ja DT75 w ogóle na noc nie wyłączyłem i tak sobie chodził, grał, znaczy świecił cały czas, no. Bo go tam brałem do porównań, nie mogłem uwierzyć, że DT707 ma tak ogromną przewagę nad tym DT75, że te głośniczki tutaj, o ile kiedyś na mnie robiły wrażenie, tak teraz grają jak jakieś pierdółki w porównaniu z tymi z DT707, a te w ED90, mimo że grają, znaczy grają, wyglądają niemalże tak samo jak te w DT707, to te też no huczą, buczą tym basem, ale tak jak z jakiejś tuby, a tam te basy są o wiele naturalniejsze, ale właśnie im większe basy, tym bardziej taka konstrukcja tego typu, zobaczcie, a to jak się tylko naciska, dotyka, tutaj już jakieś szelesty się pojawiają, to jest wszystko skomplikowana budowa. Tutaj jest dużo ruchomych elementów, łączenia metalu z plastikiem, panele, jakieś różne, jakby to powiedzieć, no ojej, znaczy różne segmenty, no magnetofon gdzieś jest zbudowany, CD, to wszystko pracuje, no. Tu nie ma opcji, żeby przy większym basie, widzicie, ja to naciskam, tak jest z każdą kobrą, no, z każdą, gdzieś coś stuknie, gdzieś coś jęknie, to nie jest obudowa sterylna. Tutaj im większy bas, bo już nawet z DT75, który jest najsłabszy z tych kobr, był ten sam problem. Jak się daje głośno, te głośniki tak jakby Próbowają, ojej, ja jeszcze kawy nie walnąłem, a wstałem niedawno, bo całą noc przesiedziałem, dopiero o 10 padłem i późno wstałem. O, tutaj gdzieś się nie naciśnie, to wszystko pracuje, no. Nie ma takiej opcji, żeby to w 100% uciszyć. I z DT75 też był taki problem. To jest stabilny sprzęt, bo głośniki są fajnie skonstruowane, ale przeszkodą jest obudowa. W czystym, sterylnym brzmieniu przeszkodą jest obudowa. Im bardziej agresywna muzyka, im większa głośność, tym bardziej robią się jakieś nieczystości, brak sterylności tego dźwięku. I właśnie, no już zaczynając od DT75 pojawiał się ten problem. Ja z tym zawsze walczyłem, gdzieś coś uszczelniałem, gdzieś coś przyklejałem. Tutaj też mam na DT75 takie boczki z takiej naklejki porobione. Bo one tam trochę potrafiły postękiwać. Tutaj też Kuba musiał skleić ten średniotonowy, bo on po prostu wibrował, dygotał, bo tam też jakieś lekkie pęknięcie było. No, każda z tych kobr gdzieś tam ma jakiś gwint uwalony, trzeba było kleić. W DT707 jest to samo. Ja na razie tam takie przeźroczyste taśmy dałem u góry, tam gdzie są największe jakieś takie prześwity tego powietrza. Ale to nawet na basrefleksach słychać te prześwity. To też, to właśnie już w takich nowszych konstrukcjach, jak może jeszcze nie ten tutaj, kurczę, Soundmaster, to też jest taka już, to już jest taki kolejny jakby krok, to już jest taka konstrukcja trochę poprawiona, unowocześniona, znaczy no unowocześniona, no taki kolejny etap w poprawie <coughs> sterylności tego brzmienia, czyli taka konstrukcja tubalna z dokręcanymi bokami, gdzie subwoofery są już umieszczone po bokach, ale to też nie jest 100% idealne. Na przykład w JVC NB10 tam z tyłu na basrefleksach są filce czy jakieś takie materiał tych tub wylotowych tego powietrza, żeby zniwelować, bo nawet powietrze, które wychodzi z tego sprzętu, potrafi powodować takie furgotanie, takie trochę podzwanianie i to też nie jest idealna konstrukcja. Na przykład w przypadku Sharpa GXM10, gdzie już jest moc tak potężna, to nawet taka konstrukcja nie pomaga. Tutaj jest to samo, że Że to też potrafi gdzieś tam pojękiwać, postękiwać, ale on jest tak głośny, tak potężny, że te jego jakieś tam pojękiwania, postękiwania tej obudowy zagłusza po prostu głośność. Jak się daje na maksa, to tego w ogóle nie słyszę. On tak bombi, łupie, że ta obudowa gdzieś tam pracująca i jakieś tam elementy luźne, klapki, nie klapki, napędy. Chociaż tutaj nie ma magnetofonu. Pamiętam kiedyś jeden ziomek o JVC chyba NB10 pisał, że ma taki problem, że magnetofon mu gdzieś tam podzwania, coś w magnetofonie i on zdemontował w ogóle magnetofon, <laughs> żeby mu tam gdzieś coś nie wibrowało, nie podzwaniało. No ale to jest właśnie problem ze sterylnością tych wszystkich sprzętów grających. No. Dopiero gdzieś tam kolumny jakieś zewnętrzne, to jest już lepsze rozwiązanie. Ale też nie każda konstrukcja, na przykład w bluesach też walczyłem z jakimiś tam prześwitami i te takie, tam co się chyba jeszcze nie nazywa bas refleksy, takie szczeliny w kolumnach pod głośnikiem niskotonowym też zakleiłem. I według mnie gra to lepiej, bo wcześniej to jakoś tak bez sensu grało. Także czasem nawet i niektóre konstrukcje kolumnowe nie są takie no, sterylne, żeby jakieś tam szelesty i inne takie nieczystości dźwięku się pojawiały. A zobaczcie, na przykład takie już te nowoczesne głośniki, one już są tak skonstruowane, że tu już nawet nie ma żadnych bas refleksów, z których gdzieś tam by powietrze furgotało czy świstało. To już jest totalnie, kompletnie zamknięta, niemalże sterylna, wodoszczelna konstrukcja. I plastik jest tak gruby, że to w ogóle nie brzmi jak plastik, bo na przykład takie kobry, to jak się tam poklepie, no to słychać, że to skrzynka taka du, du, du. I to tak trochę brzmi, dlatego one brzmią jak takie trochę nadęte, bo one są dosyć mocne. Im lepsza kobra, tym mocniejsza. I tam nie ma opcji, żeby to nie brzmiało jak taka nadęta skrzynka. Każda kobra będzie brzmiała jak taka trochę nadęta skrzynka, bo ta obudowa nadaje takiej barwy brzmienia. A taki Harman już, czy taki Sodlk. Tutaj są głośniki, znaczy głośniki, śrubki, no głośniki też, głośniki są bardzo mocne, chociaż nie są wielkie, ale są bardzo mocne. I to tak wibruje, właśnie tak samo Kobra, no. DT707 już ma niemalże głośniki, <clears throat> przynajmniej efekt dający tak samo <clears throat> spektakularny jak taki Harman. A zobaczcie, ile tu jest śrubek. Tutaj chociażby na samym spodzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tylko na samym spodzie to jeszcze się odkręca, bo tutaj pod każdą nóżką jest śruba, tutaj jest następna, tutaj jest następna, nóżki, te gumy się ściąga, tu się odkręca śruby. Potem jeszcze się zdejmuje ten spód i tam jeszcze są śruby, jeszcze dodatkowe śruby są. Tutaj są śruby, w każdym otworze są śruby, w takim głośniku, który jest no dwa razy mniejszy od takiej kobry, jak nie więcej. Jest tych śrub chyba z kilkadziesiąt, a zobaczcie tam. Aha, no jeszcze tak wracając do Harmana, nawet w Harmanie, gdzie jest tyle śrubek, dosłownie co kilka centymetrów, jak się jednej takiej śrubki nie dokręci, potrafi tym otworem świstać, no. Potrafi świszczeć, że trzeba te śrubki wszystkie idealnie dokręcić. Jeszcze tu są takie gumowe uszczelki, tego nie mogę teraz wyjąć, ale tu są jeszcze powtykane takie gumowe uszczelki. I tego jak się też idealnie nie skręci, to też gdzieś tam potrafi podzwaniać, poświstywać. Tutaj spod spodu bateria potrafi się telepać, jak się jej odpowiednio nie opatuli jakąś pianką. Także to jest właśnie problem w tych sprzętach. A taka kobra, zobaczcie, <laughs> jakie to jest potężne. To jest 70-centymetrowa buda. Wszystko tu się rusza. Gdzie nie dotkniesz, tam coś trzeszczy. Przyciski luźne. To wszystko potrafi. O, no same przyciski, o, zobaczcie. Panel, kieszenie. Tutaj wszystko jest luźne. Przyciski. Tutaj jak jest potężny bas, to wszystko gdzieś się tam odzywa. Robi się taka filharmonia różnych wibracji i takiego no niesterylnego brzmienia. Dlatego taki sprzęt, mimo że konstrukcja głośników pozwala na głośne słuchanie, dosyć czyste, to obudowa i tak robi swoje. Obudowa i tak gdzieś tam rezonuje i ten dźwięk robi się taki nie do końca sterylny, chociaż i tak jest bardzo efektowny, robi to mega wrażenie. Zresztą jak się słucha po cichu, to te wibracje, jakieś tam prześwity, szelesty, no, nie są tak słyszalne. No. W sumie tutaj jest przewaga nad klasykami, ale też jest tak, że od połowy głośności robią się jakieś właśnie nieczystości spowodowane tą obudową, a w klasykach to jest po prostu już standard taki, no, że Co by tam nie zrobił, to nie da się tego zniwelować, bo tam po prostu bas nie ma takiego ciśnienia, ten bas ucieka, a tutaj ten bas jest bardziej zamknięty, te bas refleksy z przodu powodują, jeszcze bardziej potęgują ten bas. Także no jedynym problemem jest tutaj konstrukcja, taka trochę niezbyt sterylna. No i co? I to na tyle, na co chciałem zwrócić uwagę. Ogólnie sprzęcik jest bardzo fajny, ale no nie ma takiej opcji, żeby zniwelować wszystkich jakichś wibracji, świstów, nieszczelności i to nie będzie brzmiało tak sterylnie jak jakieś dobre kolumny, czy nawet te nowoczesne głośniki, które są już tak uszczelniane, że tam nie ma opcji, żeby przy takich jakichś potężnych basach, wibracjach coś świstało. Dlatego no, im starsza konstrukcja, tym właśnie z tym basem jest gorzej, no. No i dobra, to na tyle, także kończę. Zmykam.